Witam ponownie w czwartek, czwartunio. Jest taka sprawa, że oceniliśmy sobie paczkę drużynę tygodnia, ale tutaj mamy ciekawą też paczkę. I zobaczcie, macie tutaj piłkarza, którego możecie sobie wybrać. Zobaczcie, ja sobie zrobiłem event i mam jeden los. I teraz którego piłkarza chcę, sobie mogę wybrać. Ale pamiętajcie, nie wybierajcie najpierw piłkarza tutaj, tylko jak zrobicie sobie event, dostaniecie też tutaj, dostaniecie tutaj piłkarza, znaczy los. I zobaczcie, ja zrobiłem event, dostałem ten chance deal i wpadł mi ten oto pan, Chris Wood, i on już jest mój. I teraz z tego special tutaj możecie sobie wybrać selection contract. Ja już to mam. Mogę sobie wybrać kogo tylko chcę. Tylko na razie nie wiem jeszcze kogo chcę. Także pamiętajcie, najpierw eventy poróbcie, polosujcie z tej paczki, a dopiero później sobie wybierzcie. No, zrozumiano, zrozumiano. To przechodzimy do paczki i ocenimy sobie tych piłkarzy. Chris Wood. Ja go trafiłem i jestem bardzo zadowolony, bo targetmenów nie jest za dużo w tej grze, a szczególnie fajnych, a to jest bardzo silny, bardzo skuteczny, fajny napastnik. Jeśli chodzi o targetmenów, jeden z najlepszych dla mnie. Na pierwszym miejscu dałbym, wiadomo, Jan Koller, ale to jest karta płatna. Olivier Giroud, można ją mieć płatną, a można z drużyny tygodnia na przykład. No i na trzecim miejscu chyba bym dał tego pana. Przynajmniej z tymi targetami, co ja grałem, jeszcze Joselu, Hiszpan. Świetnie mi się podoba. To tych czterech na pewno mógłbym targetmenów polecić. Czyli jak gracie na wrzutki, potrzebujecie targetmana, naprawdę polecam. Naprawdę polecam. Chris Wood na tak. Jego spokojnie możecie sobie wziąć nawet. Nie musicie nim grać w pierwszym składzie. Gracie sobie fajną piłkę, rywal się dobrze broni. Nie możecie przełamać jego obrony. Trzymajcie takiego byka na ławce. Trzymacie sobie takiego byka na ławce. Później gracie, wiecie, tak zwaną lagę i właśnie na niego, na zgranie czy na strzał i wam może przełamać obronę. No, no fajny napastnik, ja go polecam. Tego mogę śmiało polecić.
Ryan Gravenberch, Anchorman, Holandia, metr dziewięćdziesiąt wzrostu, prawa noga. Skille ma tutaj do podań dłuższych, ma też one touch pass, ma do obrony interception, ma aerial, ma coś do dalekich strzałów, ma first time shot, double touch, bardzo fajny. Bardzo fajny, ja go kojarzę bardziej z box to boxa, ludzie go oceniają naprawdę fajnie. Tu jest Anchorman. Jak ktoś nie ma Anchormana, to naprawdę pomyślcie o, ni-, o nim. Anchorman to wiecie, jest fajny styl, będzie wam na środku boiska fajnie pilnował dobytku. Nie będzie się rozbiegał, tylko będzie pilnował. Tutaj jestem na tak. Bramkarza to nie oceniam, bramkarza to wiecie, trzeba sprawdzić. McAllister, nie Kevin, ale Alexis McAllister, Argentyna, niziutki, metr siedemdziesiąt sześć, siedemdziesiąt dwa kilo waży, fizycznie słabo, szybkościowo słabo. Gra w obronie, gra podania, y, dribbling, tutaj fajnie. Skille do podań, zobaczcie, ping-pong crossing, lofted pass, through passing, one touch pass. No, skilli do strzałów, trzeba dodać skille do strzałów i do obrony. Orchestroyer, nie każdy lubi ten styl. No, to już musicie sobie odpowiedzieć, czy lubicie grać orkiestra, orkiestra, no, człowiekiem orkiestrą. <laughs> Ciężko to powiedzieć. I tutaj byłbym, tutaj bym nie polecał, tego bym nie polecał. Gravenberch tak do pomocy, ten, tego bym ominął. Boczny obrońca, Węgier, dwadzieścia jeden lat, ma ping-pong crossing, fighting spirit, spirit, interception. Taki wiecie, attacking fullback, będzie wam zamykał flankę, fajny wahadłowy, fajny obrońca, jak lubicie, żeby boczni obrońcy wchodzili, zamy-, zamykali wam akcję, to ten będzie doskonały. Ma fajną wrzutkę, przyspieszenie, szybkość. Nad tym bym się zastanowił. Tego polecam. Tego polecam. Tylko jemu też trzeba dać skille jeszcze i będzie fajny. Tego bym polecił. Gabriel Magalhaes. No to jest bardzo silny obrońca, taki wiecie, taka ściana. Nie wiem, czy przy obecnej grze nim bym grał, bo jest za wolny i za słaby balans ma. Ale wiecie, playstyle w naszej piłce się zmienia i kiedyś może być przydatny. Ocenię go jako pod grę long ball, long ball counter. No może być w porządku. Jak nie macie obrońcy, to może być w porządku. Chociaż no, ja osobiście bym nim nie grał, bo no teraz to jest bardzo Wiecie, te prostopadłe piłki to jest, to jest za szybka gra na takiego obrońcę. Ale obrońca całościowo fajny. Spoko. Van Dijk. Van Dijk to ma w ogóle super I D w tej grze. On się super sam ustawia. Skille ma fajne, blocker, interception, man marking, aerial, acrobatic, dalekie podanie, weighting, pass heading. No tutaj kawał chłopa. Kawał chłopa i wiecie, Van Dijk, jedni kochają nim grać, inni, inni nie potrafią, ale on naprawdę potrafi się sam dobrze ustawić i do takiej gry long ball counter naprawdę fajny. No, myślę, że speed będzie miał na poziomie osiemdziesiąt, przyspieszenie gdzieś siedemdziesiąt pięć, w obronie będzie bardzo dobrze, siła, umie piłkę wyprowadzić, build up, no tego spokojnie można polecić. Van Dijk na tak. Van Dijk na tak. William Saliba. Tutaj też jest build up. Tutaj będzie na pewno może troszeczkę gorszy w obronie, ale na pewno będzie bardziej szybki, po prostu będzie szybciejszy niż Van Dijk. Blocker, interception, man marking, aerial, acrobatic, weighting pass. No ten będzie dużo szybciejszy niż, niż Van Dijk. Troszeczkę będzie gorzej w obronie, ale piłkę też potrafi wyprowadzić, bardzo fajny. Jak budujecie obronę, to kogo bym wam polecił? Van Dijk czy Saliba? No Van Dijk to jest klasa, on się potrafi sam dobrze ustawić, a Saliba, jak wy się dobrze poruszacie, no to on będzie dużo szybciejszy. Saliba się nada i do gry long ball counter, i do long ball, i do quick counter, bo, bo jest szybki, nie? Czyli i ten na, i ten na tak, i ten na tak. To już od was zależy. Z obrońców akurat mamy tutaj ilu? Trzech obrońców. To na pierwszym miejscu dla mnie Saliba, Van Dijk, Gabriel na trzecim miejscu. Ale ładnie wygląda w tej muszce, kurczę, a ja zbieram piłkarzy Arsenalu. I kogo tu ja wezmę, nie wiem, może Salaha? Wbiję mu C F A. Dobra, ocenimy teraz. O, jeszcze jest jeden pomocnik. To McAllister na nie, Gravenberch na tak. I tu mamy trzeci pomocnik, Declan Rice. Box to box, fajnie. Ja szukam box to boxa. Skille do bronienia, do podań. Fajne ma skille. A aerial bym mu włożył, włożyłbym mu coś do strzałów. I fajny, fajny.
Jakiegoś one touch pass bym mu jeszcze włożył. No, w końcu może ten Declan Rice by zaczął biegać. Myślę, że ponad osiemdziesiąt speeda, około osiemdziesiąt przyspieszenie, w obronie będzie fajnie, podaniowo też, spoko. Z pomocników wziąłbym na pierwszym miejscu Gravenberch, na drugim Rice i na trzecim dopiero McAllister. Przejdźmy do ofensywy. Chrisa Wooda na pewno polecam jako targetmana. Isak, całkiem odmienny styl. Chris Wood, ściana, gra plecami do bramki, zagrasz na ścianę, na klepkę, wygra ci głowę, strzeli z główki, utrzyma trochę tą piłkę, wiecie, na ścianę do rozegrania. Tutaj całkiem inny styl. Goal pusher, prostopadła piłka, wyjdzie. Myślę, że wykończenie będzie miał dziewięćdziesiąt, speeda pewnie też dziewięćdziesiąt, przyspieszenie z osiemdziesiąt pięć, przy takim wzroście metr dziewięćdziesiąt dwa. Skoczny, silny, piłka nie przeszkadza, podania trochę ciulowate, sole control, flip flap do driblingu tutaj ma, freestyle shot. No obowiązkowo dać mu one touch pass. No fajne, fajne. Fajne, tylko myślę, że goal pusherów macie wiele i wy w drużynie, i co chwilę wychodzą. A taki target man to się rzadko zdarza. Dlatego Chris Wood dam na pierwszym miejscu z napastników, a Isak bym dał na, na drugim miejscu. No i Salah. Salah to jest skrzydłowy. Można mu wbić pozycję też, żeby grał w ataku. No ja Salahem nie gram. Gram w tą gierkę trzy lata w eFootball, odkąd wyszła. No, dawniej wiadomo Pro Evolution Soccer I S S, ale jak mówimy o samym eFootball, no to ja nim mało gram i musi się to zmienić. No Salah jak Salah. Bardzo dobre wykończenie, bardzo dobra szybkość, dribbling, speed. Zejście do środka i skończy, nie? Ucieknie. Outside curler, rising shot, double touch, one touch pass trzeba tutaj też dodać, coś do podań. Jakiś aerial też bym mu wrzucił. Salah spoko. Salah spoko. Jak gracie skrzydełkami, można mu dać szansę na spokojnie. No i pamiętajcie, pamiętajcie o tym. Ja nie wiem właśnie, kogo sobie tu wybiorę. Ja jeszcze się chwilę zastanowię. Przeglądnę moją kadrę, jakie karty mam. Saliby mam karty dwie, to na pewno odpada. Zobaczę, jakiego mam Van Dijk'a, porównam sobie z tym. Gabriela do mojego składu Arsenalu albo Gravenbercha ja chyba wezmę.
Prawonożny, prawonożny. Ta forma u niego zachwiana chyba. No zobaczę, zobaczę kogo wybiorę, ale wy, tak jak mówię, najpierw zróbcie sobie eventy, dostaniecie te żetony, nie wiem, tam jeden czy dwa i najpierw sobie zalosujcie. Mi wpadł fajnie, bo wpadł mi łód, a dopiero później wybierajcie. I dzięki za uwagę, widzimy się na Twitchu. Do usłyszenia, hej, cześć. Au.